Masz już polisę ubezpieczeniową na życie?
Mam.
To jest pierwsza rzecz. Zacznij odkładać, bo przyjdzie taki dzień, kiedy będziesz mógł za to zapłacić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, twórz sieci wsparcia społecznego, czyli miej przyjaciół i znajomych.
I to mówimy nie tylko osobiście, ale też przez internet, żeby mieć po prostu do kogo się odezwać, rozumiem, tak?
W ogóle. Słuchaj, nie ma nic wspanialszego niż świadomość, że jeżeli ja zachoruję i będę musiał leżeć, to mam przynajmniej 5 osób, do których mogę napisać bądź zadzwonić, ktoś przyjdzie i nakarmi moje zwierzęta, ewentualnie zrobi mi zakupy. To naprawdę wystarczy. Kolejna rzecz, poznaj swoich sąsiadów. Naprawdę. Ta pani, która mieszka obok, może piec najlepszą szarlotkę na świecie. A ten wkurzający dzieciak, który mieszka 2 piętra niżej, jeżeli będziesz do niego miły, to być może zrobi ci zakupy. My zapomnieliśmy o jednej horrendalnej rzeczy, Tomek. Myśmy zapomnieli o tworzeniu więzów społecznych. Myśmy się pozamykali, wiesz, w klitkach swoich mieszkań, swoich domków, w smartfonach i udajemy, że świata poza nimi nie ma. Wokół są ludzie. My nie mieszkamy na pustej planecie. Ty nie mieszkasz na pustyni, ty mieszkasz w Warszawie. Jak lecisz do Ameryki Południowej, zobacz, jak tam funkcjonują więzy społeczne.
No, bardzo. Rodziny to są wielopokoleniowe, wszyscy mieszkają razem, nawet jeśli mają, nie wiem, no Kamilo choćby, jak się poznaliśmy, on miał 32 lata, to 31, to mieszkał ze swoją rodziną. I to jest normalne, że jest duży dom, w którym każdy ma swój pokój i bracia, i mama, i często jeszcze z nimi mieszkała ciocia ze swoją dziewczyną, akurat tak wyszło. Więc rzeczywiście tam są więzy tak mocno połączone, ogromnie.
No właśnie. I to jest tak, że tam, jeżeli nawet jesteś stary i nawet jeżeli nie masz szczęścia, nie znalazłeś sobie partnera na całe życie, to tam nie zostaniesz sam. Ja mam, wiesz, jak w mojej wspólnocie wiary był taki nasz najstarszy wierny, Wojciech Skrocki, już nieżyjący. No i on nie miał partnera, ale miał przyjaciół. No miał nieszczęście umrzeć samotnie, w sensie umrzeć samotnie, no zmarł sam w mieszkaniu, ale to nie znaczy, że był samotny, tak? Został znaleziony dosłownie 15 minut po tym, jak zmarł, więc no dosyć szybko. Natomiast ja pamiętam, jak on mi opowiadał właśnie to, że ta samotność bycia starym gejem była łatwiejsza w momencie, kiedy ten człowiek zaczął wychodzić do ludzi.